No pozdrawiamy Ochotę, proszę Państwa. Nasze radio Tok FM, Euroconcita, Barbie Baby, Langstrom Extra pokazuje tutaj cały ten system, gdzie jest piec kaflowy, system moherowy, że nie ma świadków Jehowy. No. I o to chodzi, że proszę Państwa, gdy nadaje nasze radio Tok FM, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra, Pałac Kultury Stalina i Lenina. Zapraszamy. Pijaki tam ledwie Państwo zobaczą, na chodniku leży jeden, drugi wstaje. Po tej nocy ludzie z zagranicy idą się gapią. Czy to możliwe, że aż tak nisko ta Warszawa spadła? Ale co mogą ci zubrzyccy zrobić? Przecież nie zamordują. Wywiozą ich, ale Warszawa, jeżeli chodzi o socjal, nic nie zapewnia. I oni tu wrócą po prostu. Warszawa Centralna.